Stefan?
O,
Gramy, dopóki nie wygramy.
jak to?
No tak, to...
Dobra, ogarniam.
Patrz, patrz moje CPS-y.
Czekaj, idę ze dwóch, idę po tosty.
Jak się spocę.
Robi wrażenie.
A my gramy już, sorry.
Nie gramy. Ej, oddawaj mi to złoto.
Bo jakby już idą do nas, znaczy ja muszę zrobić tak prowizorycznie, bo mamy u nas szarych.
Kurde, coś mi internet...
O, dobra, drugi.
O, buduje się, buduje się! Nie. Mam po łóżku. Koniec. Dobra, to była bardzo szybka gierka. On se znowu poszedł po tosty. Będzie co gierka chodził, to tosty, co nie?
Jestem.
A.
Jem hocha. Jem hosta. Jem hocha.
Patrz, dobrze.
Baba Booey.
Ej, ej, on się tepnął u mnie! Nie wiem jak u ciebie.
Ale z niego agent.
No, agent jest właśnie z tego różowego frajerka. Który mnie właśnie zapił.
Aha. No. A, przepraszam, nie będę grał pełnymi ustami. No.
Oddawaj złoto, oddawaj złoto, oddawaj złoto i się nie odzywaj.
Tak, łap, łap. Łap.
Już ciul w te twoje złoto, byś mieli szybciej obudowane łóżko.
Ale te tosty były dobre. Nom, nom, nom.
Słyszałem. O, spadłem z 22 żelaza przy sobie.
Diamenty są w drugą stronę.
A no rzeczywiście. Nie! Spadłem.
Ale hopie, bo ty zawsze widzisz diament.
<laughs>
Nie, no jesteś upośledzony.
To był tajny atak.
Nie flexuj się tym drag-clickiem.
O, diaks mam, wyrzucę je. Dawaj szybko już, bijaj, bijaj na nich.
<gasps> Co to było w ogóle?
Jeden zabity, dobra.
Drugi zabity.
<laughs> Jeszcze ich zabiliśmy. Bierz go, on się wróci. Na żółty nas się boi. Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobię, szybko, szybko zwojdowałem, tak, zwojdowałem. Ej, bo... Stefan.
Ej, umieram. Jesteś głupi. Masz farta.
Spokojnie, zabiłem go. Ty, zarąbałeś mi złoto zeku.
To...
Jestem o żółtych w łóżku. A, oni nie mają łóżka. Jakby oni nie mają łóżka, a ja byłem u nich w łóżku. Kto im rozwalił łóżko? Brązowy u nas, znaczy szary. Jestem daltonistą <laughs> Ale go zestrefowałem, ale i tak zdechłem. Idę do nich, idę do nich. O, ja spadłem. Ej, gościu, on ma diaks, on ma tego. TNT. Zrzuciłem go. <laughs>
A dobra, spadłem, super.
A no to mam po łóżku.
Chociaż?
Ej, ja te nie!
Dobra, <laughs> dałem radę.
Oj, dobra, są już u nas.
O, rzeczywiście! Mam problem. Mam problem. Bij się, bij się, bijaj się, bijaj się, bijaj się. W środek.
Ej, bo mi sprint nie działa, halo, co to ma być za scam jakiś? Dobra, szybko, ja biorę TNT i lecę do nich.
Lecę do nich, lecę do nich, lecę do nich.
Przypomniałeś mi to. Ale go strefuję. Ale go jebie. Nie, on mnie teraz zestrefował. Jezus, klacza zrobiłem, a chłop się tego nie spodziewał. Muszę uciekać, bo mam TNT. <laughs> Chłop nie zrobił na mnie wrażenia.
O, on mnie pośmiertnie uderzył.
Dobra, stałem u nich TNT.
Nie no, nie wyrobię z tą grą, ona jest okropna.
Ty jesteś okropny w tą grę. Ale ich strefuję chłopa. Gnoję go dosłownie w PvP.
Dobra, słuchaj chłopie, ja bym poszedł do sklepu jeszcze. Mogę iść do sklepu, czy nie?
Nie. Skaczę. Skaczę na nich, skaczę na nich. Szybko, szybko, szybko. Niszczymy.
Mam to.
Nie, nie wbiję. Dobra, wbijamy.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dawaj do nich, dawaj do nich.
Padłem.
Dobra, jeden zabity. Drugi też.
Kurde, czy mogę iść do sklepu?
Po tej grze.
Po tej grze nie zdążę już.
No ale w trakcie gry? Nie.
A dlaczego ty speedbridge'ujesz, chłopie?
Zauważysz, że mam piękny kolor drużyny. Wchodź do żółtych dobić. Ty, dopadnę jednego żółtego na moście, dobra.
No weź daj mi iść do sklepu, proszę, bo potem nie pójdę.
Pójdziesz po tej grze. A co chcesz ze sklepu, to ci wyślę.
Seven Daysa, chipsy i kole. Nie, dobra, mam to w dupie, idę, idę.
Idź sobie, Bambiku. Nie no, nie da się.
To ja zaraz wracam. Już jestem ubrany, narka.
Frajer jesteś, wiesz. Żółć nie! Mam po łóżku. Debilu, mam po Nie wiem. Stefan, szybko, mam po łóżku! Nie, nie wierzę, Stefan, wszystko przez ciebie, nie! Nie, była tak dobra gra, tak się dobrze zanosiło. Wszystko przez tego debila. Nie wierzę w ciebie. Jak ja wygram gierkę samemu, ten debil se poszedł do sklepu, to nazywajcie mnie dzisiaj mistrzem Minecrafta. To ja nigdy nie będę mistrzem Minecrafta, ale nazywać, żeby podbustować mojego.
Jak umarliśmy?
Przyszli do nas żółci. Gdy akurat ty awkowałeś i byłeś na wyspie.
A wiesz co? Żabka jest zamknięta.
A, no to super jesteś. Udało się, dobra. Szybko biorę niewidkę. Czekaj, tu jest niewidka, czekaj.
Sam jeszcze to.
A, już nie mam niewidzialności.
A.
No to super. Oto. Wszystko przez ciebie, ty.
No powiedziałem, że chciałem sobie kupić.
O, tutaj jak mnie zamknął na wyspie i wygraliśmy.
Zamknął was tutaj na wyspie. Tam się Dini do nas idzie.
No to ja też do nich idę. Debil po prostu spadł, próbując się budować do mnie. W sumie to nie wiem, co u nich robić, żeby oni sobie myśleli, nie wiem, co ja robię, ale ja po prostu postoję. <laughs> Oni potem rozwalają bloki, ja się jeszcze wyżej buduję. No nie, ja spadnę do nich. Stój tam i poczekaj na mnie, okej?
Okej, zniszczyłem. Sorry, za bardzo mnie kusiło.
Jeszcze byśmy ich zabili, gdyby nie to, że jesteś jakiś odpalony dzisiaj.
Już wyglądamy groźnie.
No ej, halo, no. Tu się nie da bloków stawiać w tej mapie, no. O, super, ktoś mi zaczął dzwonić.
Jak coś masz już... Chodź tęte do nich. Chodź tęte, chodź tęte, chodź, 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 chodź. GreN! Jasnej cholery, GreN! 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 Odcisz się! GreN, słuchaj mnie tempa dzido. Jak zaraz się nie odciszyć, odciszysz się, kurde, udusie moimi łapkami.
Aha.
Dzięki! Ja pitole, GreN! Ja śpisz na dworze!
Zamknij mordę.
Gratuluję, GreN. Udało ci się spieprzyć wszystkie 7 gier.
Przypominam ci, to podczas gry wyszedł do sklepu.
O, ale oni są bogaci, oni drewnem się do nas budują, chłopie.
Papa. Aha, ale on mi... Ej, ten to akurat jest potężny.
Dwóch sobie nie da rady.
Aha, on sobie zrobił TNT jumpa do mnie. <laughs>
No, a idzie do nas szary. Aha! Powiem ci, że szary, albo szary ma... O! Szary może mieć...
Haksy.
Bo on, jak go uderzyłem, on w ogóle knoka nie dostał.
Ej, on ma cheaty. Widzisz? On bije przez...
Ma cheaty, bo przez ścianę bije. Nie no kurna, nie gadaj, że to jest to, czego potrzebowali.
Aaaa. Obydwaj. Grać, no.
No tak! No tak, antyknoka jeszcze masz, zajebiście!
No. Ty, zabiliśmy cheatera. Obydwaj grałem na cheatach. Patrz, drugi deszcz.
No to, no.
No, budowałem się do różowych, ale poszło coś.
Report? Nie buduj się tak, chłopie. No nie umiesz.
No. Ja ci zaraz pokażę, kto nie umie.
Hello, motherfucker.
Tyle czas.
I teraz wchodzi ten edit, jak zabijam ludzi. <laughs> Co ten gościu zrobił?
Żarty robić.
Pomóż, pomóż. Aha. Gra się zepsuła mi. Właśnie się nasze diaksy budowali czerwoni, więc idę ich zniszczyć. O, nie wiem, gdzie czerwony zniknął.
O mój Boże, ale klacze robi. O Jezu!
Chłopowi zbudowałem bloki i nie wie, co się dzieje. Chłop nie ogarnia, jak grać w Minecrafta. Ej, czerwony na mnie niszczy łóżko. Nie wiem, co on robi, ale... Chyba przynajmniej próbuje. Co on robi? Co to jest jakiś bob budownicy? Dobra, patrz, już nie będzie za sekundę. No to super.
Dobra, nawet nie patrzę, jakie zieloni mają łóżko, bo to jest hit.
Czekaj, ja się zabuduję. Pomóż, pomóż, ja się <laughs> Nie, Stefan, coś ty zrobiłeś, no co ty zrobiłeś?
Odejdź! Odejdź!
Szybko, wchodź, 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 dobra, stawiam ci bloki.
Odejdź! Odejdź!
I idź, wejdź tam do środka, ja cię zabuduję. Wejdź tam do środka, debilu, wejdź tam do środka.
Pa, pa, pa. Został last.
Jeszcze!
Aha. Zwojduję do niego, wiesz?
Ej, nie! Chcesz do niego wojdować?
<laughs> Tak.
Pomyśl trochę.
<laughs> Nie zrozumieliśmy go żartu. Skup, żebyś...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ty.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj! Było cudowne!